Reklamy były wszechobecne. Skala rynkowego uderzenia mogła przyprawić o zawrót głowy. To były naprawdę piękne dni. A potem zaczął się koniec. Choć zgodnie z logiką, każdy koniec jest przecież również początkiem. Nadchodził sztorm. Z rynku zniknął miliard złotych i zmiecionych zostało wiele fantastycznych planów. Oszukano całe państwo, zaczynając od emerytów, a kończąc na służbach specjalnych.
Nikt nie wiedział, jaka jest prawda i nawet jeżeli ktoś znał prawdę, to nie był pewien, że to jest prawda, więc wszyscy zdawali się lawirować, szukać wyjścia z różnych dziwnych rejonów. I ten mechanizm był na tyle niezwykły, że w polskim języku w sumie brakowało mi słowa, by go nazwać. To książka, której bohaterowie próbują znaleźć odpowiedzi na pytania, a przede wszystkim uciec przed siłami, z którymi zadarli, których nie rozumieją, a które stanowią dla nich śmiertelne, jak się okazuje, niebezpieczeństwo. Jak sobie poradzą?
Wszyscy pytali, jak mogło do tego dojść. Lawirynt. Odpowiedź całkowicie wymyślona, ale dziwnie prawdziwa.